Kiedyś w starych takich protokołach, które są sprzed 15-20 lat, rzeczywiście te dawki botoksu były dużo większe niż podajemy teraz. I rzeczywiście to mroziło całą twarz, jakby wyłączało mimikę i wyglądało to tak.
Nie wiadomo było, czy ktoś się śmieje, czy chce płakać, prawda?
Tak, oczywiście.
Ta lampka wina w pięknym fotelu, przy ulubionym serialu, to jest cały scenariusz. To jest scenariusz, to jest cała otoczka tego, jak można ukryć swój nałóg nawet przed samym sobą.
Jak dopasować pielęgnację do cyklu menstruacyjnego? Wiedziałaś, że cykl menstruacyjny może mieć wpływ także na kondycję Twojej skóry?
Witam w kolejnym odcinku programu Small Talk. Tematem dzisiejszej rozmowy będzie piękno, no bo każda z nas przecież marzy o tym, żeby wyglądać młodo jak najdłużej. A o tym, jak to zrobić, żeby nie zrobić sobie krzywdy jednocześnie, porozmawiamy z doktor Magdaleną Pisulą, która jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, zacznijmy od tego, jak działać holistycznie na nasz organizm, żeby było to widać jednocześnie na twarzy, żeby ta twarz nie starzała się zbyt szybko.
Wszystko tak naprawdę sprowadza się do takich podstawowych kwestii jak nasz styl życia, czyli to, jak my żyjemy, jak śpimy, jak się odżywiamy, no to ma kluczowe tak naprawdę znaczenie na to, jak będziemy po prostu wyglądać, jak będą przebiegać nasze procesy starzenia. Oczywiście tutaj też genetyka ma swoją rolę, ale to, na co my mamy wpływ, to są takie właśnie podstawowe rzeczy i czasami o tym zapominamy, tak, bo to, że jemy nieregularnie, że mamy niedobór białka w diecie, to też może wpływać na wygląd naszej skóry. To, czy się opalamy, czy stosujemy filtry i odpowiednią pielęgnację również, tak? Więc zabiegi zabiegami, ale tak naprawdę to, jak my żyjemy, to ma taką kluczową kwestię.
I szerszy wymiar, nie tylko potem dbania o siebie w gabinecie medycyny estetycznej na przykład, prawda? Ale jeśli te procesy chcemy zatrzymać takimi sposobami, to jak najlepiej w tej sferze zadziałać?
No teraz jakby takim trendem w medycynie estetycznej jest taka profilaktyka, tak? Czyli pacjentki do naszych gabinetów trafiają już w takim młodszym wieku, bo chcą jakby działać prewencyjnie i chcą jakby opóźniać te procesy starzenia. Więc to, co my robimy w gabinecie, oprócz oczywiście zabiegów, no to też jest proces edukacji, czyli właśnie edukujemy, dobieramy pielęgnację, gdzieś tam się zastanawiamy, tak, podpowiadamy pacjentkom suplementację również, tak, oraz zaczynamy jakby pierwsze takie procedury wprowadzać już zabiegowe.
I to jest bardzo jakby zależne od tego, kto ma jakie wskazanie, więc nie ma takiej jednej recepty dla wszystkich.
Czyli indywidualnie do każdego pacjenta się podchodzi.
Tak.
Mhm. A porozmawiajmy i skupmy się dzisiaj na temacie toksyny botulinowej, znanej szerzej jako botoks. Czym w ogóle jest ta substancja? Bo bardzo zły PR ostatnio wokół tych zabiegów krąży.
Toksyna botulinowa jest to substancja, która jest pozyskiwana z bakterii jadu kiełbasianego, dlatego nazywa się toksyną i ona ma wpływ na to, że osłabia jakby pracę naszych mięśni.
Mhm.
Jest to substancja bardzo dobrze przebadana, bardzo długo już stosowana na rynku i też bardzo bezpieczna tak naprawdę, mimo tej mylącej nazwy i to o to też pacjentki często pytają w gabinecie. Botoks miał wiele lat zły PR, ale ja widzę, że już się trochę to odwraca, ponieważ coraz młodsi pacjenci przychodzą do gabinetu z coraz większą świadomością i coraz wcześniej zaczynają w ogóle zabiegi z toksyną botulinową, tak? Generalnie chodzi o to, żeby osłabiać naszą pracę mięśni, bo z tej pracy mięśni wynikają po prostu zmarszczki mimiczne, tak? Które gdzieś tam nam się z wiekiem utrwalają, powodując smutny, zmęczony, zły, taki zestresowany wyraz twarzy, tak? Więc wiadomo, u jednego pacjenta te zmarszczki będą się pojawiać pierwsze w wieku 30 roku życia, u innego w 25 roku życia, a u innego w wieku 40 lat, tak? Więc to też jakby tutaj jest takie kryterium, kiedy zacząć, właśnie wtedy, kiedy widzimy pierwsze oznaki, że już zaczynają nam się te zmarszczki mimiczne utrwalać.
Pani doktor, proszę powiedzieć, dlaczego to lekarz powinien wykonywać taki zabieg?
Jak wiemy, w Polsce rynek jest troszeczkę nieuregulowany i zabiegi z medycyny estetycznej wykonują również osoby nie będące lekarzami, w ogóle nie mające wykształcenia medycznego. Jest to duży problem z powikłaniami na przykład.
Czym to grozi?
Lekarz powinien podawać botoks, bo po pierwsze właśnie jest to lek, po drugie lekarz zna dokładnie anatomię, ponieważ uczy się jej długo na studiach, zna topografię mięśni, czyli dokładnie wie, który mięsień jak przebiega i gdzie trzeba ten botoks dokładnie podać pacjentowi. Każdy zabieg może być obarczony działaniami niepożądanymi. Lekarz jest w stanie te działania niepożądane jakby właściwie rozpoznać i też wdrożyć właściwe postępowanie, bo może na przykład wypisać receptę pacjentowi. Niestety osoba nie będąca lekarzem w momencie, kiedy się zadzieje coś złego, nie ma takich możliwości. Często do nas przychodzą tacy pacjenci, którzy nie wiedzą, co mieli podane, gdzie, nie ma żadnej dokumentacji, nie jesteśmy w stanie się Tak naprawdę odnieść do tego, jak wyglądała ta procedura, więc też często jakby, no, pomagamy tym pacjentom, ale jest to duży problem w gabinetach.
Dlatego warto udać się do lekarza, żeby sobie po prostu nie narobić kłopotów.
No, myślę, że to jest jakaś tam odpowiedzialność też, tak, zawodowa lekarza, bo jest to jakby procedura medyczna i no, estetyczna, ale często też medyczna, ponieważ podajemy też wskazań takich medycznych botoks.
Właśnie o to chciałam zapytać, bo mówiłyśmy o tym, jak starzyć się wolniej i jak tym procesom starzenia zapobiegać. Natomiast botoks stosowany jest także w innych przypadkach.
Tak, tak.
Jakich?
Botoks jest stosowany nie tylko w medycynie estetycznej, jest stosowany na przykład w neurologii, przy leczeniu różnych spastyczności mięśniowych, przy leczeniu pęcherza neurogennego.
Cóż to znaczy, bo to bardzo tajemniczo brzmi.
To są na przykład takie skurcze mięśni, które po prostu...
Mowa o bruksizmie po prostu?
Nie, to jest jeszcze kolejna kwestia. To są bardziej neurologiczne kwestie, ale może nie będziemy tutaj wchodzić, bo to są już takie dosyć rzadkie przypadki. A bruksizm jest to takie napięcie, jest to jakby przerost mięśni żwaczy, które są, one przerastają jakby i mocniej pracują w odpowiedzi też na stres i na napięcie, więc to jest dosyć częsty też problem dzisiejszych czasów, tak, bo stres towarzyszy nam wszystkim. Często związany jest z tym, że pacjenci w nocy zgrzytają zębami albo ścierają te zęby, albo na przykład budzą się rano z bólem głowy i z taką sztywnością tutaj całej okolicy żuchwy. Jest to właśnie związane z tym, że to napięcie dnia codziennego może się kumulować w tych mięśniach żwaczy i jedną z metod jest właśnie podawanie toksyny botulinowej w celu jakby zmniejszenia napięcia tego mięśnia, tak? I to w ogóle bardzo, bardzo, bardzo rzeczywiście jest efektywne i często pozwala pacjentom uratować zęby przed ścieraniem, przed zjadaniem, bo pacjenci nawet sobie potrafią takie już korony ceramiczne połamać albo zatrzeć.
A nadpotliwość?
To jest kolejne wskazanie takie bardzo ciekawe, tak, ponieważ toksyna botulinowa tutaj nie działa na mięsień, tylko na gruczoł potowy. I można podawać tą toksynę w okolicy pach, w okolicy stóp, w okolicy dłoni. To są często takie zabiegi, które na przykład sobie wykonują panowie właśnie przed okresem letnim. Jeżeli muszą, nie wiem, kilka razy w ciągu dnia zmieniać koszulę, to naprawdę im to totalnie podnosi jakość życia. Często też przychodzą właśnie mężczyźni na nadpotliwość okolicy dłoni przed ślubem, przed weselem, przed takimi ważnymi uroczystościami. Nadpotliwość też robiłam w różne inne lokalizacje u pacjentek. Robiłam na przykład buzię, okolice karku, okolice skóry głowy, tak, tam gdzie jest problem, praktycznie możemy podać w całe ciało.
No to zastosowań jest naprawdę dużo. A jak długo taki botoks utrzymuje się w organizmie?
Czas działania to jest około 4-5 miesięcy. Wszystko po zakończeniu działania botoksu wszystko wraca do punktu zero, czyli wraca całkowicie aktywność mięśnia czy aktywność gruczołu potowego, więc pacjenci przeważnie powtarzają sobie te zabiegi, jeżeli są zadowoleni z efektu, ale jeżeli ktoś na przykład nie jest zadowolony bądź myśli, że to jednak nie dla niego, może sobie odczekać te kilka miesięcy i wszystko wraca do stanu sprzed zabiegu.
Poprzedniego.
Więc myślę, że to też jest takie dosyć bezpieczne.
Okej, mówiłyśmy o wskazaniach. Jakie są przeciwwskazania zatem, żeby takiego zabiegu nie wykonywać u pacjenta?
Przeciwwskazań jest tak naprawdę niewiele. Na pewno u kobiet ciąża, laktacja, bo u kobiet w ciąży i karmiących nie wykonujemy botoksu. Są to jakieś choroby takie rzadkie neurologiczne, demielinizacyjne oraz na przykład zakażenie w punkcie jakby podania botoksu, tak? Czyli no nie robimy oczywiście też w ostrej infekcji zabiegów, w trakcie jakichś chorób nowotworowych, chociaż teraz też się zmieniły zalecenia i tak jak kiedyś pacjentki, które są po nowotworach, nie mogą mieć żadnych zabiegów, tak teraz botoks mogą też mieć, więc to też jest ciekawe.
Proszę powiedzieć, często botoks kojarzy nam się, i tu będziemy chyba obalać pewne mity, kojarzy nam się z takim efektem posągowej, zamrożonej twarzy, nie wyrażającej żadnych emocji. A takiego efektu nie chcemy. Co zrobić, żeby nie przesadzić z tą substancją, nie podać jej za dużo?
To wszystko zależy od tego, jakie preferencje ma pacjentka. Kiedyś w starych takich protokołach, które są sprzed 15-20 lat, rzeczywiście te dawki botoksu były dużo większe niż podajemy teraz. I rzeczywiście to mroziło całą twarz, jakby wyłączało mimikę i wyglądało to tak.
Nie wiadomo było, czy ktoś się śmieje, czy chce płakać, prawda?
Tak, oczywiście. Teraz jest to bardzo jakby taka kwestia indywidualna, bo możemy się dogadać z lekarzem, jak byśmy chcieli, żeby nasz efekt wyglądał. Są takie pacjentki, które lubią mocniej, są takie pacjentki, które chcą po prostu działać tak zwane miorelaksacyjnie, czyli sobie po prostu podajemy drobne ilości botoksu w różne mięśnie mimiczne celem tylko jakby złagodzenia mimiki, czyli na przykład tak, to jest wszystko bardzo tutaj do dogadania z lekarzem, bo od jego doświadczenia właśnie i jakby zrozumienia potrzeb pacjenta jakby zależy to, jaki efekt będzie uzyskany.
Aha. Czyli można to w sposób naturalny taki zabieg wykonać.
Czyli jest jakby bardzo szeroki wachlarz możliwości, bo możemy na przykład podać botoks tylko w konkretne obszary, możemy podziałać właśnie szerzej, możemy podawać większe dawki celem wyłączenia mimiki, bądź mniejsze celem tylko tego złagodzenia, tak? Więc to jest bardzo, bardzo indywidualne. Też czasami są pacjenci, którzy na przykład są aktorami I nie możemy mimiki wyłączyć, ale możemy na przykład delikatnie złagodzić, tak? Bo często dobrze zrobiony botoks daje taki efekt w ogóle wyspanej, wypoczętej buzi i powinien być niezauważalny dla kogoś z boku, tak? Ja lubię uzyskać taki efekt, że pacjentka przychodzi i wygląda po prostu na wyspaną, na zrelaksowaną, jakby wróciła z urlopu, tak? A ma pełną zachowaną ruchliwość brwi, czyli ta mimika jest, ale jest po prostu gładsza, oko jest otwarte, wygląda właśnie na wypoczętą.
Ustalmy, że te zabiegi wykonujemy u lekarza i tego się trzymamy. Ja bardzo dziękuję pani doktor za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
W Polsce bardzo dużo mówi się o uzależnieniach, ale tak naprawdę czy wiemy, czym ono jest, jak się objawia i tak naprawdę jak z tego uzależnienia wyjść? Karolina Kownacka napisała książkę Wolni od uzależnienia. Psychoterapeutka, ekspertka do pracy z osobami uzależnionymi, współuzależnionymi, z dorosłymi dziećmi alkoholików. Bardzo mi miło Ciebie widzieć, bo myślę, że tego tematu nigdy dosyć i warto o nim rozmawiać. Twoja książka jest napisana w trochę nietypowy sposób. Tak, jak po nią sięgnęłam, byłam zaskoczona, bo jednak jest skierowana do osób, które walczą z uzależnieniem. Dlaczego taki pomysł?
Moim takim głównym pomysłem było przede wszystkim to, i tym się kierowałam, że według mnie osoby uzależnione i cała kwestia związana z uzależnieniem było zbyt długo takim tematem tabu.
Mhm. Mhm.
Bardzo łatwo było przypisać osobie uzależnionej twarz pani śpiącej na dworcu, pana stojącego pod budką, pod sklepem, czyli łatwo było taką łatkę przypiąć.
Pod budką. Mhm.
I takim wpisem wprost do czytelnika chciałam nawiązać kontakt, pierwszy kontakt, który miał za zadanie pokazać tej osobie: widzę cię, możesz się otworzyć na swój problem, możesz powiedzieć o tym, jak się czujesz, jakie widzisz u siebie objawy, bo też w książce tutaj pokazuję taką drogę, która pomaga to zauważyć, więc głównym takim celem było pomóc przełamać tym osobom też wstyd i taką społeczną stygmatyzację.
Mhm. Mhm. Tak, tak, są. Mhm.
Więc myślę sobie, że takie personalne zwrócenie się do czytelnika to trochę tak, jakby ta osoba była na takiej pierwszej sesji terapeutycznej.
Mhm. Bo tak sobie myślę, właściwie to jest pytanie do ciebie, bo to ty jesteś ekspertką. Czy Najważniejsze w ogóle w podjęciu terapii jest uświadomienie sobie, że to ja mam problem i że to ja sama chcę sobie w tym pomóc.
Oczywiście, chociaż to nie jest takie oczywiste.
Mhm.
W społeczeństwie bardzo wiele mówi się o tym, że jeżeli osoba uzależniona sama nie zechce podjąć terapii, to z tej terapii nic nie będzie.
Tak.
Nie będzie pozytywnych skutków. I ja nie do końca się z tym zgadzam. To by było marzenie każdego psychoterapeuty, żeby na terapię przyszedł pacjent zmotywowany i gotowy.
Tak, tak.
Więc myślę sobie, że też terapia jest miejscem, w którym przy pomocy terapeuty można tą motywację pobudzić.
Mhm.
Poza tym jednym z głównych mechanizmów uzależnienia jest zaprzeczanie problemowi.
Tak jest.
Więc no, trudno by było, żeby pacjent, który zgłasza się na terapię, każdy pacjent był od razu świadomy i zmotywowany, bo też najczęściej na terapię zgłaszają się osoby, które doświadczyły jakiegoś bardzo silnego kryzysu.
Mhm. Dzisiaj mówimy osoba uzależniona, ale bardzo często używa się słowa alkoholik, alkoholiczka i tak jak mówisz, widzimy osobę, która nam się wydaje być osobą z marginesu, często niestety z niego pochodzi, bo często nałóg do tego doprowadza, ale ja też widzę, że coraz częściej pojawiają się takie głosy, że ta lampka wina codziennie albo ten drink co drugi dzień wieczorem, żeby mi się dobrze spało, bo muszę odreagować po pracy, że to zaczyna też być problemem i trudno nam się przyznać, że jesteśmy uzależnieni, czy że mamy problem z alkoholem.
Tak. To prawda, coraz więcej osób rzeczywiście zgłasza się z takimi problemami picia regularnego, picia w taki kontrolowany sposób, uważany do pewnego momentu.
Mhm. Mhm. Co powinno nas zaniepokoić tak prawdziwie, kiedy moglibyśmy sobie sięgnąć po książkę, zobaczyć, powiedzieć, o kurczę, może faktycznie coś się dzieje.
Tak. Wiele jest takich sygnałów, poczynając od tego, że myślę, że najważniejszym takim sygnałem jest to, jeżeli ten alkohol zaczyna służyć do regulowania emocji.
Mhm. Właśnie. Mhm.
Tak? Jeżeli my wracamy po ciężkim dniu, stresującym dniu i jedyne, o czym marzymy, to jest ta lampka wina, która jest po prostu ukojeniem do serialu, tak?
Do serialu.
Bo ta lampka wina w pięknym fotelu, przy ulubionym serialu, to jest cały scenariusz.
Mhm.
To jest scenariusz, to jest cała otoczka tego, jak można ukryć swój nałóg nawet przed samym sobą, tak?
Tak.
Więc myślę, że tutaj regulowanie emocji.
Mhm.
I przy czym tu też dochodzi kolejny taki sygnał ostrzegawczy, kiedy ten alkohol zaczyna zmieniać swoją funkcję. To znaczy przestaje już nam towarzyszyć tylko przy spotkaniach towarzyskich, przy jakichś okolicznościach, ale wpisuje się w nasz stały rytm dnia.
Mhm.
Tak? Zaczyna towarzyszyć wielu czynnościom.
Przy serialu, przy sprzątaniu, przy czytaniu książki, przy jeździe na rowerze.
Mhm.
Czyli zaczyna się ten alkohol wkradać w coraz więcej takich sfer. Na pewno ukrywanie problemu jest też takim sygnałem ostrzegawczym.
Mhm.
Maskowanie.
Nawet nie problemu, tylko tego, że po ten alkohol się sięga.
No, tak.
Wypiję wino w kubku, a nie w kieliszku, żeby nie było widać.
Oczywiście.
Mhm.
I ja uważam, że jeszcze takim bardzo ważnym sygnałem ostrzegawczym jest to, jak ktoś zaczyna próbować kontrolować spożywanie alkoholu.
O. Mhm.
No bo jeżeli nie masz problemu, no to nie musisz tego robić, nie musisz się na tym skupiać, nie koncentrujesz się na tym. A jeżeli ty już zaczynasz myśleć, w jaki sposób ograniczyć, jak zredukować konsekwencje, no to ja uważam, że to jest taki ważny sygnał ostrzegawczy.
Ja mam takie poczucie, że to jest istotą w ogóle zauważania problemu, że jak się cieszymy, to się nagradzamy.
Mhm.
Jak jesteśmy smutni, robimy coś, żeby sobie poprawić humor. Za każdym razem pojawia się właśnie ten czynnik uzależniający, no, który później wchodzi nam w nałóg i zaczyna się problem.
Tak. Mhm. To znaczy regulowanie emocji na zasadzie jest mi smutno, jakoś się pocieszę, jestem szczęśliwa, jakoś się nagrodzę, jest też naturalnym procesem w życiu każdego człowieka, ale problem pojawia się wtedy, jeżeli my to zaczynamy robić zbyt często, zbyt mocno, zbyt intensywnie i ostatecznie nie potrafimy już w żaden sposób ukoić swoich emocji.
Mhm. Tak. Mhm.
Tylko ukojeniu emocji służy właśnie dana substancja psychoaktywna czy dana czynność nałogowa.
Tak.
No, wtedy jakby mówimy o rozwoju uzależnienia. Natomiast warto zaznaczyć, że też nie każdy człowiek jest wyposażony w takie narzędzia, jak zarządzać emocjami, tak?
Mhm. No bo przecież nie wszyscy jesteśmy uzależnieni.
Dokładnie.
Kultura picia w Polsce wygląda tak, jak wygląda i pamiętam kiedyś moją rozmowę z takim bardzo wieloletnią osobą, która była uzależniona od alkoholu ponad 20 lat. I on mi wtedy powiedział, mówi, wiesz, wszyscy piją, ale tylko 20% zostaje alkoholikami, bo on o sobie mówił jako o alkoholiku. To też jest znaczące.
Mhm.
To, co mnie też uderza jako mamę i wtedy zaczęłam to zauważać, to, co mówiłam o tej takiej naszej kulturze i właśnie normalizowaniu spożywania alkoholu.
Mhm.
Mamy urodziny dziecka, kupujemy szampana bezalkoholowego.
Mhm.
Gdzieś ten alkohol zawsze jest już od samego początku. Myślę, że nad tym też warto nam dorosłym się zastanowić, czy faktycznie jest to potrzebne i jaki przykład i co za tym idzie dajemy dzieciom.
To prawda, aczkolwiek też ja nie jestem taką fanką żadnych skrajnych podejść i powiem tak, nie jest dobre na pewno normalizowanie alkoholu, ale nie jest też dobre demonizowanie tego, dlatego że żadna skrajność nie jest dobra w rozwoju dziecka.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I ja myślę sobie, że też właśnie przedstawianie tego alkoholu jako owoc zakazany Może popychać do tego, że to dziecko w takiej presji będzie chciało jednak w dorosłym, to znaczy takim może nastoletnim wieku jednak przekonać się, czy to jest prawda w tym okresie buntu, prawda?
Tak, może. Mhm. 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 Tak.
Więc ja myślę sobie, że najzdrowszym takim wyważeniem tego jest nawiązywanie relacji z dzieckiem i rozmawianie o zagrożeniach, o konsekwencjach, o tym, jak alkohol czy inne nałogi mogą destrukcyjnie wpływać na człowieka.
To, co się obserwuje i o czym zaczyna się mówić głośno, że młodzi ludzie nie sięgają już w taki sposób po alkohol, jak ich rodzice, że coraz więcej też osób chce żyć trzeźwo. Ja nawet wczoraj zupełnie przypadkiem trafiłam gdzieś na wpis na social mediach właśnie o dziewczynie, która mówi, że od roku nie pije alkoholu i jest jej z tym dobrze. Tych takich opinii albo takich doświadczeń życia w trzeźwości pojawia się coraz więcej. I to nawet niekoniecznie od osób uzależnionych, ale od takich, które po prostu, że towarzysko, na imprezie, urodziny, sylwester, święta i tak dalej, ten alkohol spożywały, a dzisiaj mówią o tym, hej, życie na trzeźwo jest fajne i w ogóle nie mam problemu z tym, żeby się dobrze bez alkoholu bawić.
Super, jeżeli to by szło w tą stronę, byłoby naprawdę super.
Mhm.
Ja myślę sobie, że dużą robotę robi po prostu edukacja w internecie.
Tak, zgadzam się. Jest bardzo dużo tych profili.
Niestety nie w szkole.
I tak, jest bardzo dużo tych profili, chociażby na Instagramie, zresztą na TikToku tak samo, bo to moi synowie mi czasami podsuwają.
Tak.
I tam są osoby, które są trzeźwe, a które były w uzależnieniu, a dzisiaj po prostu mówią o tym, że jak z tego wyszły, jaką drogę przeszły, jakie to było dla nich trudne, ale jak dzisiaj ich życie wygląda zupełnie inaczej. I faktycznie jest tego coraz więcej.
Oczywiście ludzie nieświadomi demonizują takie platformy jak TikTok, Instagram czy Facebook.
Tak.
Prawdopodobnie dlatego, że sami korzystają tylko z takiej czarnej sfery internetu, gdzie nic ciekawego nas nie czeka.
Mhm.
Natomiast ja uważam, że internet jest naprawdę ogromnym źródłem wiedzy w tym temacie, bo jeżeli chodzi o szkołę, na próżno szukać tutaj wyedukowania w tym zakresie.
Mhm. Tak, niestety.
I super by było, jeżeli to by poszło w tym kierunku. Natomiast myślę, że kolejnym takim czynnikiem, który może mieć wpływ na te zmiany, jest być może to pokolenie, które wychowuje tych dzieci, pokolenie, które zaczęło być już w terapii.
Mhm. Tak.
Pokolenie osób pokrzywdzonych przez osoby uzależnione, czyli osoby DDA na przykład, które chcą wychowywać dzieci inaczej.
Mhm. Tak.
Natomiast to też nie jest powód do samozadowolenia, bo młodzież jednocześnie zaczyna coraz częściej korzystać z substancji psychoaktywnych.
Mhm. Tak.
Które zmieniają się pod kątem składu, nazw z dnia na dzień.
Tak.
I oczywiście wchodzą tutaj w grę uzależnienia od social mediów, od internetu, od gier, więc też mówią o tym statystyki chociażby takie, że młodzież coraz gorzej radzi sobie emocjonalnie i statystyki samobójstw o tym też mówią, więc no, alkohol nie jest jedynym problemem, bo jednak no, zdrowie psychiczne idzie troszeczkę tak w dół.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Ja za bardzo zachęcam do przeczytania książki Wolni od uzależnienia, bo faktycznie to jest taka pierwsza terapia. Tutaj nawet mamy do uzupełnienia własne spostrzeżenia, pytania, na które warto odpowiedzieć. I pewnie trudno się zmierzyć z tym, że mam z czymś problem, bo to nigdy nie jest proste.
To prawda.
Ale faktycznie w tej książce można to zrobić trochę w zaciszu domowym i wtedy zobaczyć, czy gdzieś możemy iść dalej po pomoc.
Też feedback od czytelników, pierwszy feedback, bo książka została wydana dopiero miesiąc temu, ale właśnie pierwszy feedback, który się powtarza, czułem się jak na pierwszej sesji terapeutycznej.
O! Mhm. I do tej pierwszej sesji terapeutycznej zachęcam, bez względu na to, jaki będzie wynik.
Jak dopasować pielęgnację do cyklu menstruacyjnego? Wiedziałaś, że cykl menstruacyjny może mieć wpływ także na kondycję Twojej skóry? W każdej fazie miesiąca Twoja cera ma inne potrzeby i warto je znać, by dopasować do nich pielęgnację. Faza menstruacyjna. Skóra może być matowa, szara i odwodniona. Jest też bardziej wrażliwa. Postaw na łagodzące składniki: pantenol, aloes, centellę azjatycką. Odstaw silne kwasy czy retinol. Faza folikularna, czyli po miesiączce. Skóra staje się bardziej promienna, elastyczna, lepiej toleruje składniki aktywne. To moment na witaminę C i retinoidy, jeśli masz je w swojej rutynie. Owulacja. Cera wygląda świetnie. To jej najlepszy moment. Warto skupić się na utrzymaniu nawilżenia, sięgając po kwas hialuronowy, glicerynę i alantoinę. Faza lutealna, czyli przed okresem. Skóra robi się bardziej tłusta, pojawiają się wypryski, szczególnie na brodzie i żuchwie. Włącz niacynamid i kwasy BHA, np. salicylowy. Dobrze dobrana pielęgnacja to nie tylko skład, ale też czas, kiedy ją stosujesz.